Nowy, wspaniały świat. Odcinek Nowy Wspaniały Świat będzie głównie o tak zwanym B N P L, ale nie tylko. Zacznijmy jednak od amerykańskiej inflacji, bo ta zaskoczyła i to zaskoczyła na minus. No to w ogóle pytanie, co to znaczy, że inflacja zaskoczyła na minus. No i to zaskoczenie nie jest bez związku z, z sytuacją światową, no i polską przy okazji też. Jeżeli w tle słychać sapanie psa, to znaczy, że pies jest w pobliżu, a jest gorąco. Jest gorąco, więc pies sapie, jest towarzyski, więc jest w pobliżu. Chyba w postprodukcji nie da się tego usunąć. No więc piątkowy, z zeszłego tygodnia piątkowy, odczyt inflacji w Stanach Zjednoczonych właściwie wszystkich zaskoczył. To była ta inflacja mierzona przez C P I, Consumer Price Index, czyli inflacja konsumencka. W sensie rok do roku, w tym pomiarze rok do roku C P I pokazał wzrost o osiem przecinek sześć procent, a wszyscy spodziewali się osiem przecinek trzy procent. Wszyscy się spodziewali, że inflacja w Stanach powoli, ale jednak będzie spadać. W sensie miesiąc do miesiąca to ta inflacja wzrosła o jeden procent, no i to jest sporo. Ten wzrost był wywołany głównie bardzo wysokimi cenami paliw i bardzo też silnym wzrostem cen żywności w Stanach. Od grudnia osiemdziesiątego pierwszego roku tak wysokiej inflacji w Stanach nie było. Jest też dość silny wzrost cen odnotowywany w usługach takich, które no, były niedostępne w czasie pandemii, czyli ten sektor restauracyjny, rozrywkowy, szeroko, szeroko pojęty. No i na początku tego tygodnia jeden z banków napisał, że, że te dane odnośnie Consumer Price Index wspierają tę wizję, że podwyżki stóp procentowych Fedu będą dość agresywne, czyli po pięćdziesiąt punktów bazowych, czyli pół procenta na tym najbliższym posiedzeniu, czyli tym, co było w środę oraz, oraz w lipcu. No i potem też się spodziewano kontynuacji podwyżek we wrześniu. Ten tak zwany Federal Open Market Committee, czyli de facto Fed, zaskoczył chyba jednak trochę, bo zdecydowano się podnieść stopy o siedemdziesiąt pięć punktów bazowych, czyli trzy czwarte procenta i to prawie jednogłośnie, przy jednym głosie sprzeciwu, przy czym ten głos sprzeciwu był tego rodzaju, no podnieśmy, ale o pięćdziesiąt, a nie o siedemdziesiąt pięć.
I tu znowu tworzy się w pewien sposób historia, no bo to jest taka pierwsza podwyżka w tej skali od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku, czyli niemal od trzydziestu lat. Czyli większość z Was, moi drodzy, a młodzi słuchacze, może powiedzieć, że za waszego życia to czegoś takiego jeszcze nie było. No to jest taki przywilej młodości, że się mówi, za mojego życia to tak nigdy nie było. Jak ktoś jest starszy, to najczęściej już coś takiego było. No więc wygląda na to, że koszt pieniądza w Stanach i także poza Stanami będzie rósł, a to źle o tym B N P L, o którym dzisiaj mamy mówić. No i dla kryptowalut to też jest źle, ale korci mnie bardzo i pewnie ja się skuszę, żeby o, o nich, o kryptowalutach nagrać kolejny odcinek, oddzielny taki zupełnie, coś o tym opowiedzieć. B N P L. No, tacy tradycyjni bankowcy to właściwie wciąż się zastanawiają, jak to zdefiniować. Co to jest za produkt? Czy to jest odroczona płatność, czy krótkoterminowa pożyczka konsumencka, może factoring konsumencki. B N P L to jest taki akronim z języka angielskiego Buy Now, Pay Later, tak? Czyli kup teraz, zapłać później. Z punktu widzenia klienta oczywiście to nie ma najmniejszego znaczenia, jak my sobie to B N P L zdefiniujemy. Wartość dla klienta jest łatwo zrozumiała, prosta. To są swobodne zakupy w sieci, bo B N P L generalnie funkcjonuje w ramach e-commerce, zakupów w internecie. To są zak-, swobodne zakupy w sieci, gdzie ktoś pozbawia nas tego niefajnego uczucia związanego z wydawaniem pieniędzy. Już sam internet, sama płatność internetowa jest taka mniej dotkliwa, bo my nie wyciągamy żadnej gotówki z kieszeni, więc nie widzimy, jak te pieniądze nam znikają. Ale tutaj to już w ogóle jest mega łatwo, bo nie tylko nie widzimy tych znikających pieniędzy, ale w dodatku one znikną jakoś tam później. Nie, nie martw się, później, później. No i tu są dwie kwestie chyba tak naprawdę, bo po pierwsze no, takie chowanie tego nieprzyjemnego uczucia to już inni wcześniej wykorzystywali, tak? No, twój przyjaciel Netflix na przykład, yy, który moim zdaniem ma po prostu model biznesowy, który dałoby się <laughs> zdefiniować jako będziemy cię kroić niezauważalnie. Tak? To nie są takie duże pieniądze tak naprawdę i one znikają nam z tej podłączonej karty automatycznie co miesiąc, co miesiąc. My tego nawet nie, nie zauważamy. Tak? Ale to oczywiście nie jest żaden akt przyjaźni ze strony Netflixa, że oni nam nie chcą robić kłopotu, wysyłając nam kolejne faktury i tak dalej. Nie, nie, to jest maksymalizacja zysku. Nie będziemy ci wysyłać żadnych faktur, nie będziemy ci przypominać, że co miesiąc płacisz nam pieniądze. Płać, spokojnie płać. Po drugie, no, Mi się wydaje, oczywiście to będzie bardzo dziaderskie, co powiem, ale takie kup teraz i ciesz się, a na zapłatę przyjdzie czas później i będziesz się martwił później, to jest pewnego rodzaju wykorzystywanie niedojrzałości nabywców. To tak jak ta słynna Scarlett O'Hara, pomyślę o tym jutro. Ja, no ale to znowu disclaimer, ja jestem dziadersem, tak? I ja wszystkie oferty typu przez pierwsze trzy miesiące płacisz mniej albo przez pierwsze trzy miesiące nie płacisz, ja zawsze na nie patrzę pod kątem tego, jak będę płacił poza tymi trzema miesiącami. Bo, bo słuchajcie, według mnie to jest kit i ściema, tak? To znaczy, owszem, jeżeli straciłeś pracę albo jeśli się przeprowadzasz właśnie i nie masz płynności, no to okej, to, że przez pierwsze trzy miesiące nie płacisz, to to jest jakiś argument, bo masz jakąś usługę, nie wiem, dostęp do internetu na przykład, a nie wydajesz na to teraz ani grosza, a później to, to będzie łatwiej. Ale najczęściej to, to jest po prostu to, żebyśmy sobie wbili do głowy, że właściwie jak, jak podpiszemy umowę, to będziemy mieć to za darmo, no a potem to, to potem, tak? No potem dopiero się zaczyna płacenie. A po trzecie, aha, czyli jednak są trzy kwestie, a nie dwie, jak mówiłem. Słuchajcie, po trzecie to wszystko już było, tak? Jak mówił prawie dwa tysiące lat temu słynny żydowski rabin Akiba ben Josef, wszystko już było. No, facet wiedział, co mówił, żył dawno, ale mądry był, no bo mamy coś takiego jak deferred payment, tak? Taką funkcję pieniądza, którą na język polski przekłada się jako funkcja płatnicza. To zawsze studentom robi wodę z mózgu, no bo oni myślą, że jak płacą za gazetę w kiosku, to, to, to jest funkcja płatnicza pieniądza. Nie, to nie jest funkcja płatnicza pieniądza. Funkcja płatnicza pieniądza pojawia się wtedy, kiedy my płacimy na przykład rachunki za prąd. Zużywamy, więc buy now, prawda? A potem po miesiącu firma wystawia nam rachunek za prąd, który zużyliśmy. Pay later. Tak? To, to jest przecież dokładnie to. Natomiast no, to, co ciekawe, to ten globalny udział tego B N P L w płatnościach e-commerce, jak wynika z raportu WorldPay, no ten globalny udział będzie sukcesywnie wzrastał i zakłada się, że do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku on się podwoi i osiągnie poziom cztery przecinek dwa procent. To na świecie, no bo w Europie to już teraz ten udział wynosi prawie siedem i pół procent, no i zgodnie z przewidywaniami ma dynamicznie rosnąć. A potencjał tego rynku w Polsce szacuje się na bagatela trzy i pół miliona klientów. I to pewnie tych nie najbiedniejszych. To są spore pieniądze. Problemem oczywiście związanym z B N P L jest to, że te wszystkie inicjatywy oparte na tym modelu okazują się być mało rentowne i problematyczne generalnie przy wyższych stopach procentowych.
Więc o ile B N P L jest niezwykle popularne na przykład w Niemczech, w Zjednoczonym Królestwie, czyli w Wielkiej Brytanii, czy w Australii na przykład. I, i tu rzeczywiście można byłoby się podśmiewać, że w tych krajach to nienasycenie, o którym mówiliśmy ostatnio, rzeczywiście występuje bardzo mocno. Natomiast w warunkach podnoszenia stóp procentowych, a już wspomniany wcześniej Fed je podnosi, inne banki centralne też będą podnosić, no to jest pewna szansa, że to B N P L może po prostu przewrócić, może obalić ten, ten model, a przynajmniej mocno go sponiewierać, pokaleczyć, yy, osłabić rozwój. B N P L jest dość mocno napędzane przez fintech. No a właśnie, co to jest ten fintech, który ja zresztą w zapowiedzi tego odcinka wymieniłem. Fintech, czy fintech, jak niektórzy chcą, to są po prostu technologie finansowe, wszelkiego rodzaju jakieś technologiczne innowacje w sektorze finansów, tak się to teraz przyjęło określać. Zresztą fintechami czy fintechami nazywa się również firmy, które działają w tym obszarze, czyli oferują jakieś innowacyjne rozwiązania dla sektora finansowego. Firmy typu fintech działające na, na rynku finansowym są najczęściej postrzegane jako pewna specyficzna, pewien specyficzny rodzaj parabanków, czyli taki trochę bank, a trochę nie. I tu Revolut był świetnym przykładem. To był właśnie taki typowy, powiedziałbym, fintech, który świadczył takie usługi trochę jak bank, a trochę jednak nie jak bank. Był takim czymś trochę dziwnym, a Revolut no, bardzo popularny, wydaje mi się. Wiele osób, wielu z moich słuchaczy pewnie też ma kartę Revoluta. B N P L to jest tak naprawdę rozkręcanie konsumpcji na maksa. To jest sprawianie, by ludzie naprawdę kupowali bez żadnych ograniczeń, żeby nawet budżet, żeby nawet dochody tak za bardzo ich nie ograniczały. No i my jesteśmy podatni na to. My chcemy konsumować więcej, więcej i więcej. A konsekwencje, no ja bym powiedział, że trochę się chyba zapędzamy w tym naszym konsumpcjonizmie. Ja niedawno popełniłem w języku language taki, taki film przy, przy pomocy Politechniki Gdańskiej. Tu go można sobie obejrzeć. No, to jest film, więc dla słuchaczy ze Spotify'a informacja, no na Spotify go nie ma, ale znajdziecie go na moim kanale YouTube, jeśli chcecie. Czyli łatwość, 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 B N P L. Łatwość, byś nie musiał się wysilać przy płaceniu nam pieniędzy. Niech ci będzie tak wygodnie, że hej, żebyś płacił jak najwięcej. W ogóle płacenie, no słuchajcie, płacenie twarzą na przykład. Coś, co dość dynamicznie zdaje się rozwijać w Chinach.
No Chiny to w ogóle jest ciekawy przykład, bo to kraj jednak mocno autorytarny, gdzie prawa jednostki, umówmy się, nie są przesadnie istotne. Tam właściwie jest wolna amerykanka, brak jakichkolwiek regulacji. Można skanować ludzkie twarze, można mm, używać je do identyfikowania osób. No to jest coś zupełnie innego niż my tutaj mamy w Europie nasze RODO, nie RODO, prawda? To nas czasami denerwuje, ale my jednak bardziej chronimy naszą, naszą prywatność. Inna rzecz, że czasami sami z tej prywatności rezygnujemy. Na przykład Żabka chciała wprowadzić takie płatności twarzą. Tam mają tę swoją aplikację, która nazywa się Żabka, apka, Żabka. No i tam chyba jest coś takiego, że, że można sobie potwierdzać płatności przy pomocy no, wskaźników biometrycznych, czyli, czyli skanu twarzy między innymi. Ja nie wiem, ja tej żabki, apki nie mam, więc nie, nie jestem pewny, jak to działa. A może ktoś z Was ma jakieś doświadczenie w tym względzie. No trochę się integrujemy momentami z, z technologią. Słuchajcie, też na tym kongresie fintechu wspomniane były praktyki wszczepiania sobie chipu N F C. Tak? Ten chip N F C to jest to, co umożliwia nam płacenie naszym telefonem. No to jak sobie wszczepimy gdzieś tam w przedramię taki chip, no to możemy płacić zamiast telefonem naszym przedramieniem. No i to jest pytanie do, do Was, czy bylibyście gotowi mentalnie na to, żeby sobie taki chip wszczepić i móc płacić. To byłoby pewnie super wygodne, ale jednocześnie w pewien sposób przerażające. Swoją drogą był taki prank, to się chyba nazywa, żarcik sytuacyjny z czasów pandemii. Taki był pomysł, że jak się szło tam w maseczce i niektórzy chodzili w rękawiczkach do sklepu, to żeby w rękawiczkę jedną schować sobie kartę z płatnościami zbliżeniowymi. No i idziemy na zakupy, kasjerka kasuje nam wszystkie te. Na końcu pyta, czy płacimy gotówką. My mówimy, że nie gotówką, więc ona to wbija do terminala tę płatność, a my przybliżamy dłoń do terminala. I nagle jest potwierdzenie, tak, autoryzacja, tak właśnie zapłaciłem. I te takie spojrzenia z lekka zszokowanych osób z kolejki, prawda? Zapłacił ręką, bo, bo rękawiczka kryje, kryje kartę, więc jej nie widać. A my wtedy, patrząc zimnym wzrokiem na kolejkę, mówimy, trzeba było się zaszczepić. Też byście mieli to w standardzie. Słuchajcie, ten odcinek nazywa się Nowy Wspaniały Świat, bo te wszystkie wszczepione chipy N F C, te wszystkie płatności twarzą, te wszystkie kup teraz, a potem się będziesz martwił, jak za to zapłacić. To wszystko właściwie są takie trochę nowości, nawet jeżeli jakieś tam pierwowzory już wcześniej występowały.
Nowy wspaniały świat. Taka książka Huxleya była. Ci, co nie przeczytali, mogą przeczytać. Te nowe wspaniałe światy, słuchajcie, są zawsze przerażające. Autentycznie, dla mnie one są przerażające. Ja na przykład nie oglądam już Czarnego Lustra na Netflixie, bo ten serial za bardzo mi się nie podoba. Znaczy, za bardzo mi się nie podoba to, co tam widzę i to, co widzę w naszej obecnej rzeczywistości. No bo chwilami jakże ona jest bliska temu, co tam pokazują na ekranie. No brrr, po prostu dreszcze. No właśnie, a tak a propos tego nowego, wspaniałego świata. A AutoPay korzystacie, na przykład śmigając autostradą? No właśnie, część z was na pewno korzysta, no bo przecież to jest takie wygodne. Ta wygoda to jest to, co będzie modyfikowało naszą rzeczywistość. Będziemy chcieli żyć wygodnie. Piąty kongres sektora fintech odbył się trzeciego czerwca tego roku. Miałem przyjemność tam gościć dzięki zaproszeniu, jakie otrzymałem od prezesa zarządu pana Marcina Czugana. Jestem mu niezmiernie wdzięczny za to zaproszenie. Dla mnie to jest takie food for thought na długi okres. Naprawdę dużo do przemyślenia po tym, po tym kongresie. No i słuchajcie, i tu na, niejako na marginesie, ale to jest ważne, to nie jest temat marginalny. Naliczyłem dwudziestu czterech prezenterów, ale także i uczestników dyskusji panelowych. Krótko mówiąc, na tym kongresie wystąpiły dwadzieścia cztery osoby. Zgadnijcie, ile tam było kobiet. Wśród tych dwudziestu czterech osób, ja celowo powiedziałem osób, żeby wam nie zasugerować, że być może są to sami faceci, ale słuchajcie, to byli sami faceci. dwadzieścia cztery na dwadzieścia cztery, tak? Zero kobiet, ani jednej. I to jest moje takie pytanie, czy ten nowy, wspaniały świat stworzą nam mężczyźni? Czy to tak ma być? Ja osobiście akurat na tym kongresie byłem w towarzystwie żeńskim, ale oboje z panią Anią komentowaliśmy deficyt kobiet. Nawet nie tyle na widowni, bo tam trochę kobiet było, ale przed nami, ale na scenie. Czy faceci naprawdę ułożą ten nowy, wspaniały świat w sposób mądry i odpowiedzialny? Więc ja jako facet mam bardzo duże wątpliwości. Bardzo duże wątpliwości. Ja w ogóle nie jestem zwolennikiem parytetów, żeby było jasne. Uważam to trochę za bzdurę w tym sensie, że no, nigdzie nie jest powiedziane, że dokładnie tyle samo facetów jest równie dobrymi ekspertami, co kobiet. Więc parytet jest trochę bzdurą, ale z drugiej strony on może wytwarzać pewne, pewne zachęty do tego, żeby jednak ten obraz płciowy, że tak powiem, był trochę bardziej zróżnicowany.
Ja wiem, że te kierunki STEM, jak to się tam określa, to jest domena niby facetów, niby domena facetów, ale właściwie dlaczego? Tak, ja się stykam z super kobietami w dziedzinie I T, na przykład jest taka pani Agnieszka z obecnej kohorty M B A. No jest super przykładem, bo ona jest programistą, informatykiem, jak zwał, tak zwał. Ja się na tym nie znam, więc ja tak nawet do końca nie wiem, kim ona jest, ale, ale krótko mówiąc, robi w komputerach, tak bym powiedział, tak? I no to, i to powstaje pytanie właśnie, czemu tych kobiet w ogóle gdzieś tam nie ma na takich, na takich kongresach. Ja to trochę polecam uwadze organizatorów. Moim zdaniem warto byłoby ten komponent wprowadzić, ten komponent udziału kobiet. W końcu szefem Google'a na Polskę jest kobieta, o czym ja na przykład nie wiedziałem, a dowiedziałem się ostatnio na Forum Przedsiębiorstw. Też bardzo fajna impreza była, Forum Przedsiębiorstw w Gdyni. Dzięki, Franciszka, za zaproszenie, jeśli słuchasz tego, tego podcastu. Dzięki. No dobra, to tyle prywaty. Słuchajcie, pierwszy odcinek fintechowy jest już za nami. Jeśli ta tematyka choć trochę jest dla Was ciekawa, to to jest dokładnie ten moment, żeby kliknąć kciuk w górę przy filmie. Klik, zróbcie to, dobra? Klik. A ja w rewanżu za te kciuki nagram kolejny odcinek, też na bazie kongresu fintech, właściwie nawet bardziej. Będzie ciekawie, bo będzie o... A zresztą sami usłyszycie, o czym będzie. Cierpliwości. Cierpliwości i do usłyszenia.